Brushista jest tytułową postacią Garten of Banban dziewięć, które jeszcze nie wyszło. Ale my w tym odcinku dodamy go już teraz. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie sekrety skrywa przed nami brushista i czy jest naszym przyjacielem, to oglądajcie ten film do końca. I podbijcie go właśnie w tym momencie tam na dole. Moi drodzy, od razu zabieramy się do roboty. Na pierwszy rzut oka Garten of Banban osiem wygląda normalnie. Zobaczcie, dzień jak co dzień, są strażnicy, są więźniowie, ale to nie będzie zwykłe Garten of Banban osiem, tylko zhakowane Garten of Banban osiem, w którym odnajdziemy brushistę.
Il n'y a rien à voir ici, madame.
Aby zobaczyć brushistę już teraz, będziemy musieli wykonać pewne zadanie. I to od razu odróżnia zhakowane Garten of Banban osiem od tego zwykłego, które już widzieliście wcześniej. Bo będziemy musieli znaleźć pięć czapeczek Flambo. Takich czapeczek, które właśnie widzicie na ekranie i mogą się one ukrywać na całym terenie więzienia. I na samym początku ja zabrałbym się za przeszukiwanie cel. Czy tutaj gdzieś nigdzie nie ma czapeczki? W tej celi nie ma nic. Tutaj też jest puściutko. Tutaj jest pusto. Eee, czy gdzieś tutaj... O! Dobra widzowie, i to właśnie takich czapek potrzebujemy. Takie musimy czapeczki podnosić i to robię właśnie w tym momencie. Bam! I mamy pierwszą czapeczkę, czyli jeszcze cztery czapki i poznamy brushistę w Garten of Banban osiem. Ale żeby oczywiście gra poszła dalej i otworzyła się, otworzyły się bramy więzienia, no to musimy normalnie sobie wyrzucić tę puszkę.
Now throw it away back there.
No i teraz powinniśmy wyjść z tego więzienia. Chociaż w sumie to jest wersja zhakowana. Na co ja czekam? Ja mogę wyjść sobie i tutaj popatrzeć z tej strony, jak to wygląda. Możemy zobaczyć, jak wychodzą ci więźniowie sobie na spacer. Bardziej interesujące jest to, że widzę już kolejną czapeczkę. Czyżby to było takie proste? Czyżby haker tak łatwo te czapki tutaj porozkładał? Dobra, mamy drugą czapkę, co mnie bardzo cieszy, widzowie. Druga czapka i to mi się podoba. Gdybym ja był hakerem i zhakował Garten of Banban, to tak szczerze schowałbym tę kolejną czapkę w jakimś kącie, widzowie. Ale tutaj nic nie widzę na razie, żadnych, żadnych czapeczek. O! Dobra, mamy kolejną! Ej, czyli to już będzie, o ile dobrze liczę, trzecia? Trzecia czapka! Tak, dobra, mamy trzecią czapkę, więc jeszcze tylko dwie, które nie wiadomo gdzie się w sumie teraz kryją. Ja bym poszedł sobie może tutaj, gdzie są I D karty do wyrobienia. Tak mi się wydaje, że możemy tutaj pójść. Czy możemy tutaj wejść? Możemy wejść i tutaj jest oczywiście głos Admirosa. I jest czapka!
Siadaj, żebym mógł ci zrobić zdjęcie.
Admiros pilnuje czwartą, przedostatnią czapkę. Widzowie, zbieramy to. Zbieramy to w tym momencie, mamy czwartą czapkę, Admiros, dzięki, przypilnowałeś ją super, ale już muszę ci ją zabrać, także wybacz, nie zrobimy sobie foty, albo w sumie może musimy zrobić, żeby gra poszła dalej, no tak, no tak, no tak. Więc zróbmy sobie zdjęcie, Admiros, proszę, cykaj nam fotę, ja się ładnie uśmiecham, wy zostawcie teraz łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i podbijcie ten film, bo jest to bardzo, bardzo ważne, jeżeli chcecie więcej odcinków z Garten of Banban osiem.
Weź swoją kartę i przejdź na miejsce pracy.
Tak, dobrze Admiros, już biorę tą kartę.
Ona teraz powinna tutaj wyskoczyć. Halo, karto, szybko. Cyk, jest moja karta.
Mam nadzieję, że zaharują cię na śmierć.
Dzięki, Admiros, dzięki, Admiros, twoje słowo zawsze mnie podnosi na duchu w tej grze. I jest! Jest piąta czapka, widzowie. Uzbieraliśmy pięć czapek, a to oznacza, że aktywowaliśmy brushistę. Tylko teraz pytanie, gdzie ten brushista się chowa? Ale z tego co wiem, bo dostałem tutaj pewne podpowiedzi od hakera, że nie znajduje się on na terenie więzienia. Więc musimy po prostu uciec z więzienia i przenieść się do po prostu pozostałych budynków przedszkola Banban.
Five minutes later.
Widzowie, i to jest najlepsza akcja chyba w całym Garten of Banban do tej pory. Ucieczka, ucieczka tym, tym wielkim autem.
Everyone, get in the back, now!
Uciekamy, widzowie, uciekamy ku brushiście, ku brushiście, bo tam go odnajdziemy. Musi to się stać, widzowie, musi to się stać, dlatego czym prędzej ciężaróweczko, jedź, jedź, szybko, szybko, pełen gaz, gaz do dechy i lecimy ku przygodzie, ku przygodzie, widzowie.
Buckle up, friends. This ain't my first rodeo.
No i wystartowaliśmy, lecimy, lecimy. Mnie tylko ciekawi, czy brushista od razu się pojawi, jak się rozbijemy, w sensie, czy od razu go zobaczymy, czy jeszcze będziemy musieli go szukać. Proszę, żebyśmy go zaraz zobaczyli, żeby to wydarzyło się od razu, jak tylko wlecimy przez sufit do tego pomieszczenia.
Landmines ahead! Mayday! We've fallen off the bridge!
Czy tutaj będzie brushista? Uwaga! Widzowie, obstawiamy teraz w komentarzach. Garten of Banban osiem. To się dzieje. Uwaga, uwaga, napięcie rośnie, napięcie rośnie, napięcie rośnie. Czy będzie tutaj brushista? Brushista, halo? Jesteś tutaj? Brushista z Garten of Banban dziewięć. Jesteś tu? Zebraliśmy wszystkie czapeczki dla ciebie. Wszyściutkie, jak, tak jak trzeba było. Ucieczka nie powiodła się i chyba to, że nie ma tutaj brushisty, to także na razie się nie powiodło. Chyba będziemy musieli go tutaj jeszcze poszukać. Sprawdzę jeszcze między tutaj drzwiami, czy czegoś tutaj nie ma. Może nawet wylecę i sprawdzę. Rozświetlę mm, całe to pomieszczenie. Nie ma tutaj brushisty nigdzie. Nie ma tutaj nigdzie brushisty, widzowie, więc będziemy musieli sobie potruptać, potruptać, popatrzeć, posprawdzać. Dobrze, więc zabieramy się za przeszukanie każdego zakamarka w tym momencie. Ja sobie zapalę te światło. Niech tutaj będzie troszeczkę jaśniej w przedszkolu Banban, no bo zdecydowanie będzie łatwiej nam i to mi chyba przyznacie znaleźć brushistę. Tutaj nie możemy wejść, chyba że sobie e, zhakujemy i przejdziemy. Zobaczymy, może gdzieś tutaj będzie brushista, ale... Ale nie. Więc wróćmy do sytuacji, w której normalnie poszlibyśmy po prostu sobie w lewo. Więc pójdźmy sobie tutaj w lewo. Mamy Banbana. Mamy tutaj tą szafę, w której czeka na nas Flambo. No i co, żeby gra poszła dalej, musimy ją... Co? Czy wy widzieliście to samo co ja? Czyżby w szafie już tutaj na samym początku gry był brushista? Z Flambo siedzący? Uchylmy jeszcze raz to. Nie no, ja widzę ewidentnie tam coś żółtego, widzowie. Tylko teraz pytanie, czy ja mam to po prostu otworzyć? Czy, czy nie robić tego, bo brushista nas na przykład zaatakuje, no ale w sumie po to, po to, po to robimy ten odcinek. Jak to się otworzyło bez nożyczek? Co tu się dzieje w tej wersji? Ej, co to jest?
Who are you?
Are you it?
Przecież tu nożyczki powi- powinniśmy rozciąć nożyczkami.
I thought seventeen was the seeker.
Co tutaj się dzieje?
Are you even playing with us?
Co ty robisz z brushistą, Flambo?
Too bad for you.
To jest po pierwsze ciekawe pytanie.
This spot is already taken.
I czemu tutaj ten sznurek po prostu utknął?
Wait, someone's coming. They're gonna give my hiding spot away.
Ej, ta wersja zhakowana podoba mi się coraz mniej.
Close the door and hide.
Brushista, ty żyjesz? Ty żyjesz? Halo? Czy ja mogę do ciebie podejść? Czy ty Flambo go jakoś trzymasz? Czy ty jesteś z nim w zmowie? Czy, czy brushista będzie dobrą postacią? Na razie wydaje się trochę nieobecny i chyba Flambo go zobaczcie, on go tutaj trzyma za nogę, nie? Może to dlatego po prostu jeszcze do nas nie podszedł. Zamknijmy tę szafę i zobaczmy, co teraz się wydarzy. No bo teraz przyjdzie Banban, może tu będzie jakaś epicka walka, ja już nie wiem, co tutaj może się stać. <laughs> Mocna jest ta zhakowana wersja. Dobra, Banban. Tylko tam jest brushista, ja cię ostrzegam. Tam jest brushista, żebyś nie był zaskoczony, stary, nie? Czy może on zniknie teraz, jak Banban otworzy tę szafę? W ogóle... Nie no, on otwiera i też nie rozwiązuje tego węzła, nie?
Hey, it's been a while.
Brushista tam nadal sobie siedzi. To jest mega dziwne, co tutaj się dzieje? Tutaj zmieniliśmy bieg w historii po prostu w Garten of Banban osiem.
Whoa, what are you doing here?
Co tutaj robi brushista? Raczej ty mi odpowiedz, Banban.
I'm glad to see you're okay.
Co on tutaj robi w ogóle?
At least I know what happened to me wasn't in vain.
Chłopie, czy ty to widzisz? Dla ciebie to jest normalne, że on tutaj siedzi?
Last I remember, you and I were almost caught by the naughty ones, and then I was attacked.
Bo dla mnie to w ogóle nie jest normalne. Ten odcinek jest tak porąbany, widzowie, że, że no...
And after, I just woke up on a hospital bed.
Zaczynamy z grubej rury te hakowanie Garten of Banban osiem. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to po prostu pamiętajcie, żeby dać mi znać, czy to w komentarzu, czy zostawiając łapkę, czy suba, czy podbijając film.
Apparently that surgeon runs things now? Since when?
Form jest mnóstwo, ale po prostu wiecie, widzowie, żeby takie robić szalone rzeczy, no to też trzeba mieć motywację, a takie rzeczy, taki feedback od was mega, mega mnie motywuje po prostu.
Whatever, I'll need to talk more with him. I'm here to pick up an old friend of mine the surgeon says we need.
Is
Brushista
And now we found
seventeen gonna
ewidentnie oddycha,
you.
find us there?
więc on żyje, ale
Uh,
I'll lose if he does.
totalnie się nie rusza.
no, you'll be completely safe from seventeen.
I pytanie, czy to jest jakaś pułapka, czy to jest jakiś ukryty przekaz? Bo ja teraz mogę się przyjrzeć jemu totalnie z bliska. Oni sobie już chyba poszli. Tak, oni sobie poszli, a my możemy teraz zapoznać się z brushistą. Nie wiem, czy tutaj coś się zablokowało w teksturze, że po prostu, że został ten węzeł i on nie może wyjść. Ale z drugiej strony my możemy do niego podejść. Część jego ogona w ogóle jest za szafą. Czy my możemy to zobaczyć? Patrzcie, tutaj jest jego ogon, on w ogóle wystaje. Mega dziwne to wszystko jest. No dobra, widzowie, chyba nie pozostało nam nic innego, jak dołączyć do Flambo i Banbana i zobaczyć, co tam się będzie działo. Co tutaj robi on? Co tutaj znowu robi brushista? Ale stop, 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 stop. Jego tutaj nie było. Tu jest jeden wsza... He? Co tutaj się dzieje? Dlaczego zro... zrobiło się dwóch brushistów? O co tutaj kaman? I dlaczego żaden z nich się nie rusza? Nie wiem, ja tutaj wyczuwam jakiś podstęp, ewidentnie. To jest mega dziwne, co tutaj się dzieje. O, co to jest? Matko, jak się wystraszyłem! Dlaczego jest kolejny brushista, który za nami chodzi? Widzicie to? Co jest?
Co jest tutaj nie tak? X D? Ale wychodzi na to, że po prostu brushista jest naszym przyjacielem. W Garten of Banban dziewięć on będzie nam pomagał. No tak wnioskuję, no zobaczcie, no teraz totalnie mamy trzech brushistów. Patrzcie to. W tym jeden, który za nami chodzi. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje i dlaczego jest ich aż trzech, ale czy jest ich więcej, czy nie, to jest dobre pytanie, widzowie. Ja już nie wiem, ale jestem mega ciekawy, czy on w ogóle wsiądzie z nami do wagonika. Może on będzie naszym pomocnikiem właśnie, tak jak powiedziałem. Dobra, wsiadamy. Brushista, wsiadasz? Może tymi drzwiami, bo cię Banban zablokował. Wsiadasz? Chodź. Chodź tutaj. Brushista wsiadł z nami do wagonu, wyobrażacie sobie to? My jedziemy z brushistą, z trzema postaciami.
The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone.
Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje?
Teaming up with the surgeon to fight Sir Dadadoo and Josh?
Bieg historii Garten of Banban osiem zostanie zmieniony w ogóle. I też ten wagon teraz dziwnie, dziwnie wygląda.
Sounds like something straight out of a dream. Did that really happen?
Zobaczcie, on jakby się tak trzęsie.
Where even are both of them now?
Coś tutaj jest ewidentnie nie tak w swojej zhakowanej wersji.
I've never had so many questions that needed answering before.
Aż się boję, co <laughs> będzie kolejne. Czy jak wysiądziemy, to będzie jakieś stado brushistów, czy co?
The sooner we arrive at our station, the sooner I can get my...
Dobra, to jest miejsce, gdzie rozstajemy się ze wszystkimi postaciami, które tutaj są. Przynajmniej tak jest w normalnym Garten of Banban osiem. I pytanie, czy brushista zostanie z nami, czy on po prostu będzie bez nas i się rozdzielimy wszyscy.
We're here. Take this. You're gonna need it.
Daj mi kartę, give me karta.
Good luck.
O, dziękuję. I okej, czy brushista tutaj zostanie? Na razie to ja nie mogę wyjść. Brushista tutaj został?
See you soon.
Co tutaj się dzieje, widzowie? Oni sobie pojechali we trójkę teraz.
Bye!
To jest jakaś abstrakcja. Co tutaj się właśnie stało? Aż mi odjęło po prostu mowę. Jaką macie teorię, widzowie, na ten temat? Bo mi jest naprawdę ciężko teraz cokolwiek wymyślić na bieżąco. Po prostu zryło mi to banie. Możecie napisać w komentarzach, ja na pewno będę to czytał, bo zawsze czytam każdy was komentarz i będę po prostu przypinał wam serduszka. Wydaje mi się, że musimy sprawdzić tak na dobrą sprawę, tak ostatecznie i definitywnie. Widzowie, odkryłem coś bardzo niepokojącego. Kolejna dziwna rzecz w zhakowanym Garten of Banban. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tutaj jest coś żółtego i też coś czerwonego, czyli jest ten nasz homar i jest też obok niego brushista. Brushista, kolejny już, albo to jest ten, który pojechał z nimi pociągiem, po prostu tutaj przyszedł. On znowu się nie rusza i wydaje mi się, że on może być równie dobrze naszym przyjacielem, jak i może być w zmowie z tymi złymi postaciami. Szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i po prostu musimy to sprawdzić. Musimy przyciągnąć brushistę w jakiś sposób, w jakieś miejsce, w którym będzie po prostu jakaś zła postać i zobaczymy, czy on nas przed nim obroni, czy totalnie nic nie będzie miało takiego miejsca, widzowie. Dlatego musimy to po prostu sprawdzić, bo inaczej nie dowiemy się, jakie intencje ma ta żółta postać. Widzowie, tak jak podejrzewałem, w tej zhakowanej wersji Garten of Banban osiem brushistów jest Naprawdę dużo. Znalazłem go nawet obok Miss Mimicker, dlatego stwierdziłem, że będzie to najlepszy test na to, czy ostatecznie brushista jest naszym przyjacielem i pomoże nam w walce z Miss Mimicker, czy być może będzie stał po jej stronie i pozwoli nam jej nas zaatakować. Tam jest Miss Mimicker, idziemy do niej, chodź. Chodź, idziemy do niej i sprawdźmy, co teraz najlepszego się stanie. Widzowie, jesteśmy już tutaj na... naprawdę blisko. Brushista idzie za nami. Brushista, proszę, obroń nas. Obroń nas, bo Miss Mimicker nic nam nie robi? Dlaczego tutaj takie dziwne rzeczy się dzieją? Czyżby w jakiś sposób brushista wpłynął na Miss Mimicker i nas po prostu nie atakuje? Tylko zatrzymała się tutaj? <laughs> Na to wychodzi, że brushista jest naszym przyjacielem i wpływa na umysły w jakiś sposób. Jest naprawdę potężną postacią w przedszkolu Banban.